Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w trzecim odcinku kariery Kamykiem, czyli mną, czyli że lecimy z kolejnym spotkaniem. York City jest naszym kolejnym przeciwnikiem, no i gramy jako środkowy pomocnik lewy. W sumie w tym spotkaniu chyba wystawiłem jako prawy środkowy pomocnik, a moja nominalna pozycja no to środkowy pomocnik ofensywny. No i w 7. minucie siła, moja siła, niestety nie dała zbyt wiele, dobitka jeszcze znowu bramkarz broni, myślałem, że to przejmę, niestety obrońca mnie przepchał, no ale jak widać moja siła potrafi zdziałać wiele w takich spotkaniach. Mamy 13 minutę, bardzo ładnie tutaj podaje do naszego drugiego pomocnika, ten wysuwa idealnie do napastnika i Ngusan strzela na 1-0 w 20 minucie którejś tam, czy w 16, w 12, w 15. Znowu moja siła, znowu przepycham się tutaj bokiem, dośrodkowanie w poszukiwaniu mojego napastnika, ten próbuje strzału z przewrotki, ale nic z tego nie wychodzi. Nadal 3 punkty dla nas, 35 minuta, pięknie tutaj wypuszczam naszego napastnika, ten nie wie co zrobić z piłką, ja tu wbiegam, strzał z pierwszej piłki, ale bramkarz broni idealnie, dobitka, czy będzie dobitka, strzelaj, strzelaj, no niestety piłka nie wpada, ale znowu kolejna dobra moja akcja, nic z tego nie wychodzi, jest 1-0 i tak też to spotkanie się zakończyło, ponieważ w połowie spotkania poprosiłem o zmianę, byłem naprawdę zmęczony, jak widzicie, no i nie było sensu tego grać, wpuścił kogoś za mnie, no i po 45 minutach po prostu zszedłem z boiska, wiedziałem, że mamy ten mecz w kieszeni, powinniśmy go mieć, no i jak się okazało, już tutaj zszedłem, symulowałem pozostałą część meczu, a okazało się, że wygraliśmy cały mecz 3-0, więc no rozegrałem dobre pierwszą część spotkania, drugą już tylko moi koledzy poprawili, no i możemy przejść do kolejnego ligowego spotkania, no i zobaczmy, jak zaprezentujemy się przeciwko Tranmere Rovers. No i co, 19 minuta, Kamyk znowu pace, używa swojego pace'a, mijam kolejnego zawodnika, dostaję jakieś tutaj kolejne dribbling +1 i tak dalej, dużo tego ostatnio dostaję, trzymam piłkę, czekam na pomoc jednego z moich kolegów, dostaję właśnie tą pomoc, miało być podanie do mnie, ale fantastycznie Atkinson, nie, to nie Atkinson, jeden z moich kumpli podaje do mnie strzał i wygrywamy 1-0. Fantastyczne rozegranie między czterema obrońcami mojego kolegi z drużyny 1-0. Bardzo dobre. Kolejna akcja, 38 minuta, złe przyjęcie moje, powinienem strzelać to wcześniej, o wiele, o wiele, o wiele wcześniej, no ale zły dotyk boli całej życie i źle dotknąłem piłki i wygrywamy 1-0. I tak też to spotkanie się skończyło, mało akcji, ale znowu kolejny zawodnik meczu, już piąty w tym sezonie, a tak naprawdę dużo spotkań nie było i piąty raz mam zawodnika meczu, robię naprawdę mnóstwo w tym klubie. Przechodzimy do kolejnego spotkania, jeszcze dwa przed nami, no i zobaczmy, jak kolejne spotkanie ligowe się zaprezentuje.
Czwarta minuta, pięknie tutaj obrońca zagapił się na pełnym speedzie, zabrałem mu piłkę, strzał potężny w okienko, no i 10 strzałów celnych, zdobywamy bramkę na 1-0 w piątej minucie. 22 minuta, nasz przeciwnik rozgrywa akcję, podanie do Jonesa, Jones dośrodkowuje, tam jest Wales, Wales strzela, piłka odbija się od słupka, ale jeszcze Jones, który dośrodkowywał przed chwilą, strzela na 1-1. Kolejna akcja, 25 minuta, dośrodkowanie, spore zamieszanie tutaj, no i niestety tracimy bramkę na 2-1. Po tym jak szybko rozpocząłem, jak zaczęliśmy grać, myślałem, że będzie troszkę lepiej. 27 minuta, zabierają mi piłkę, ale znowu ją odzyskuję. Biegnę z piłką, strzelam, bramkarz broni. No i niestety dalej jest 2-1. Kolejna akcja, 30 minuta, znowu podanie do mnie, tym razem fake shot, fake shot, schodzę do środka, płasko po ziemi, bramkarz nawet się nie ruszył i jest 2-2, dwie bramki. Czyżby szykował nam się hat-trick? Możliwe, że tak. No i co, 42 minuta, ładnie przerzucam tutaj na skrzydło, schodzę do środka, czekam na główkę, podaj do mnie, podaje do mnie, ja strzelam, niestety obrońca broni ten strzał i nadal jest 2-2. Jeszcze to nie był koniec pierwszej połowy. 22 minuta, fantastyczne podanie do mnie, strzelam, ale bramkarz po raz kolejny broni, znowu podwójna obrona i niestety jest dalej 2-2. Teraz jest druga połowa, 64 minuta, szybkość biegu dostałem, bo mijałem kolejnych zawodników driblingiem, tutaj proszę o piłkę, dostaję piłkę, spore zamieszanie, strzał i gol, hat-trick w jednym z pierwszych spotkań sezonowych. Fantastycznie to się ułożyło i tak też to spotkanie się zakończyło. 3 bramki moje, 9,5 ocena meczowa. No, ten zawodnik to jest jednak Kamyk. No i następny mecz mamy przeciwko Wolverhampton. No a oni, jak wiemy, są bardzo dobrzy. Oni teraz dwa sezony temu grali chyba w Premier League. No i teraz spadli przez 2 lata aż do zaplecza <laughs> Ekstraklasy. No i co? Przeciwnik rozpoczyna ładną akcją, no ale na szczęście nasz bramkarz broni. 20 minuta. To jest ta akcja, zobaczcie na tą akcję. Fantastyczne rozegranie na skrzydle. Ja jestem w środku, ja mam 1,90 m, czekam na piłkę. Dośrodkowanie, cóż za wolej, fantastyczny gol. Kamyk, piąta bramka w lidze. No, czy wy to widzicie? To jest właśnie Kamyk, 190 cm, a jak potrafi uderzyć z woleja. Fantastyczne uderzenie, no gol sezonu jak na razie. To jest na pewno mój gol sezonu. Piękny wolej, piłka od poprzeczki się odbija i wpada do bramki. Cóż za talent. 34 minuta, niestety tracimy piłkę, spore zamieszanie. Jak widzicie, no... <laughs> Spore zamieszanie. No i wygrywamy 1-0 nadal. Kolejna akcja, 54 minuta. Znowu akcja naszych przeciwników. Oprócz tej, gdzie walnąłem z woleja bardzo ładną bramkę, nic się nie dzieje i to przeciwnik nas cisnął. Na szczęście obok bramki. Kolejna akcja, tym razem 75 minuta. Tu jest Doyle. Doyle szuka, komu by tu podać. Podanie do Harry. Tam jest Henry Henry, no, ale nie wiem, czy to jest Henry, nie powinno się pewnie tak wymawiać, bo pewnie nie jest Francuzem. No ale tak skończył się ten mecz 1-0 po fantastycznym moim golu. Poprzedni mecz to 3 moje bramki. No rozwija się ten talent, rozwija i nie wiem, może dostanę niedługo powołanie do kadry. Kto wie, kto wie. Cele na te 4 mecze zostały zawyżone o paręnaście razy, ale jeszcze sprawdźmy, jak wygląda Kamyk, jak wygląda moja gwiazda i ile jest teraz warta rynkowo. No zaraz tutaj przejdziemy do mojej gwiazdy, tylko trochę tutaj musiałem poszukać, gdzie to jest. Moja gwiazda i moje działania powinny być. Kalendarz nam niepotrzebny do niczego. Ja już się będę z wami żegnał, za chwilę zobaczycie moje statystyki i ile jestem warty. A to było na tyle. Dajcie łapkę, jeżeli podobało się moje bramki wam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.